Poranne pytania Radia Olsztyn, Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Z nami dzisiaj jest Krzysztof Kuriata, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego w Warmińsko-Mazurskim Urzędzie Wojewódzkim, pełnomocnik wojewody do spraw szczepień. Witamy Pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zacznijmy od tego, czy w Pana opinii trzecia fala zachorowań na wirusa SARS-CoV dwa w województwie warmińsko-mazurskim opada. Czy te dane, które teraz do Pana docierają, które Pan monitoruje, pozwalają na wystawienie już takiej opinii i przyjęcia takiej tezy, że jesteśmy jako pierwszy region, który wszedł w tę falę trzecią, pierwszym, który najlepiej chyba sobie radzi w tej chwili w Polsce?
E, tak, myślę, że mogę to potwierdzić. Przez ostatni tydzień mamy minus dwieście trzydzieści sześć zajętych łóżek, minus siedemnaście respiratorów zajętych, więc w tej chwili myślimy już o tym, żeby odmrażać szpitale, czyli przywracać je do normalnego funkcjonowania, zamykać oddziały covidowe. Takie za-, takie decyzje zapadną dzisiaj. Wojewoda podpisze stosowne decyzje w tym zakresie. No i spada nam też odsetek pozytywnych wyników badań, bo na dzisiaj to jest około dwadzieścia procent, może nawet mniej. Wczoraj takich badań było tysiąc osiemset, dodatnich wyników około dwieście siedemdziesiąt, więc no to są te wskaźniki, które mówią o tym, że jest lepiej niż było i mamy tą tendencję opadającą.
Bo do tej pory było tak w tej trzeciej fali, że co drugie badanie, czyli co drugie skierowanie na badanie, to było badanie tak zwane trafione, czyli to było wykazanie, że osoba jest zakażona wirusem SARS-CoV dwa. Teraz jest to około, tak jak pan mówi, dwadzieścia procent.
Tak, dokładnie. No w szczytowym momencie to było pięćdziesiąt procent badań, było oczywiście sporo, sporo więcej. Najwięcej w szczycie tej trzeciej fali na badania kierowali lekarze rodzinni, lekarze P O Z-u. Teraz widzimy, że ta liczba zleceń na wymazy również spada.
Wspomniał pan o tym, że szpitale, które do tej pory musiały mieć miejsca tak zwane covidowe, musiały być przygotowane na udział w zabezpieczeniu tego systemu, który stworzony został na Warmii i Mazurach, mogą powoli powracać do normalnego trybu. Czy to będzie łatwe? Bo w szpitalach może być taki opór przed tym powrotem do normalności, chociażby ze względu na finanse. To jest jednak też biznes. Szpitale to też są miejsca, gdzie w jakiś sposób dyrektorzy pilnują tego, tego, tego rachunku finansowego swoich instytucji.
Rozmawiamy cały czas, jesteśmy w stałym kontakcie z dyrektorami szpitali. Wszystkie decyzje, które zapadają, są uzgadniane, więc no, ten wątek finansowy, ekonomiczny również gdzieś się pojawia. Natomiast w zespole zarządzania kryzysowego jest dyrektor oddziału wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia i no, dba o to, żeby ten wynik ekonomiczny e, oczywiście też no, wychodził na plus, oczywiście o ile się da. Centrala N F Z-u też podejmuje stosowne decyzje, jeżeli chodzi o te umowy, które trwają i z tego co wiem, jakieś decyzje w tym zakresie po części satysfakcjonujące szpitale będą utrzymane do, do końca roku. Tak to wygląda. No i chciałem też zaznaczyć, że wojewoda warmińsko-mazurski pozyskał potężne środki, bo to są dziesiątki milionów złotych na to, żeby szpitale doinwestować, czyli robiliśmy tutaj instalacje tlenowe, kupowaliśmy sprzęt, na początku respiratory. W tej chwili ten sprzęt jest przekazywany z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. No i sprzętu nie brakuje. Część tego sprzętu prawdopodobnie zostanie w szpitalach, więc to też jest taki czynnik, który no, powinien jakby wpłynąć na ten wynik ekonomiczny szpitala.
No, wszyscy mamy nadzieję, że ta trzecia fala, chociaż niektórzy eksperci mówią, że czwarta fala się pojawi, ale że trzecia fala to będzie w Polsce ostatnia fala, że już wirus SARS-CoV dwa nigdy więcej nie zaatakuje z taką intensywnością jak do tej pory w naszym kraju. No i pojawia się pytanie o los szpitali tymczasowych, które są związane z normalną infrastrukturą szpitalną w naszym województwie. Czy one będą likwidowane, czy w jakiś sposób będą inaczej wykorzystywane?
No ja myślę, że ta decyzja była słuszna, którą podjęliśmy, żeby inwestować czy tworzyć szpitale tymczasowe właśnie w bryłach budynków szpitalnych, które do tej pory nie były wykorzystywane i będziemy chcieli je utrzymać jak najdłużej to możliwe, właśnie po to, żeby uruchomić pozostałe szpitale, głównie powiatowe, te, w których teraz są oddziały COVID. To w szpitalach na pewno na, na pierwszej linii frontu pozostanie Ostróda i Elbląg, plus szpital tymczasowy Szczytno i Nidzica, już bez względu na to, w jakiej one formie będą działać. No i w tej chwili jeszcze pracujemy nad tym, żeby w Lidzbarku Warmińskim również powstał taki oddział na około pięćdziesiąt osób, które będą tam mogły być leczone właśnie w kierunku kowida.
Czy ja rozumiem, że zakładacie panowie i państwo, że ten wirus jednak będzie w jakiś sposób obecny w województwie warmińsko-mazurskim i to powrót do kolejnych fal może następować, że obawiacie się tego, że ta czwarta fala może się pojawić w naszym regionie?
Myślę, że z powodu tych wariantów, które są w tej chwili, niekoniecznie. No będziemy mieli coraz więcej szczepień. Do końca sierpnia zaszczepimy mieszkańców województwa przynajmniej pierwszą dawką, ale też należy zakładać, że niestety pojawią się inne warianty. Nie wiem, czy to są jakieś informacje sprzedawane przez producentów szczepionek, żebyśmy się bardziej bali. Trudno mi to określić, bo ekspertów jest bardzo, bardzo wielu. Natomiast będzie też na pewno garstka osób, która nie będzie się chciała zaszczepić, więc wirus na pewno przez jakiś czas będzie obecny w środowisku.
Co się dzieje w tej chwili z punktami, w których mają odbywać się szczepienia powszechne? Pierwszy taki punkt został w tym tygodniu uruchomiony w Ostródzie. Czy kolejne punkty są już przygotowane? Bo wiem, że to jest logistycznie spore przedsięwzięcie, bo tutaj i Warmińsko-Mazurski Urząd Wojewódzki działa, działa również Narodowy Fundusz Zdrowia, ale też samorządy są bardzo obecne w przy tworzeniu tych punktów.
Tak, na nasz apel, na apel wojewody samorządy odpowiedziały zgłoszeniem około czterdziestu takich punktów, które pełniłyby rolę punktów szczepień powszechnych. W tej chwili samorządy przygotowują no, obiekty, wojewoda zapewni oznakowanie tych punktów oraz przekaże no, pięć tysięcy złotych na organizację takiego punktu. Myślę, że będzie ich około trzydziestu, natomiast cały czas też pracujemy nad tym, żeby szczepionki docierały do punktów szczepień, tych, które obecnie funkcjonują, które są u lekarzy rodzinnych, które są w przychodniach, no po to, żeby jak najbliżej mieszkańca była dostępna szczepionka i żeby to logistycznie też było jak najbardziej no, przyjazne ludziom, którzy chcą się zaszczepić. Natomiast w związku z tym, że spodziewamy się, bardzo liczymy na to, że szczepionek będzie więcej, chcielibyśmy nabrać tempa, w związku z tym decyzja o tym, żeby tworzyć punkty szczepień powszechnych, tak jak mówiłem, będzie ich około trzydziestu z wydajnością minimum dwieście, w niektórych przypadkach nawet ponad pięćset szczepień na dzień.
Czy jest jakaś już hierarchia uruchamiania poszczególnych tych punktów poza Ostródą, czy następne punkty, które będą uruchomione, może już pan podać w tej chwili?
Dzisiaj wojewoda podpisze osiem decyzji w tym zakresie. Jak tylko będą, to pozwolę sobie Państwu przesłać tą informację, czy przekażę przez rzecznik prasowy wojewody, przekażę tą informację. I no, ich start jest uzależniony od tego, kiedy otrzymają szczepionki. Bardzo bym chciał, żeby to był poniedziałek.
A jak wygląda ten transport, dostarczanie szczepionek do województwa warmińsko-mazurskiego? Ja z mojego takiego laickiego spojrzenia, spojrzenia laika na to wszystko, co się dzieje, jeśli chodzi o szczepienia, to odnoszę takie wrażenie, rozmawiając ze znajomymi, że tych szczepionek pojawia się trochę więcej, że są osoby, które no już mówią wyraźnie, że są zaszczepione czy Pfizerem, czy AstraZeneką. No jest takie też swoiste polowanie na Pfizera, żeby się zaszczepić Pfizerem.
No, no pewnie tak jest, tak jak pan redaktor mówi. Natomiast w tej chwili słyszeliśmy w mediach, był przekaz medialny, że do Polski nie dotarła porcja szczepionek czy partia szczepionek AstraZeneca. Zostały one zamienione przez Rządową Agencję Rezerw Strategicznych na Modernę. Więc no, szczepionek jest więcej. Za chwilę wszyscy mieszkańcy osiemnaście plus będą mogli się zarejestrować, otrzymają automatycznie skierowania. Ten proces zakończy się, z tego co pamiętam, dziewiątego maja. Więc bardzo liczę na to, że nabierzemy naprawdę tempa i że szczepionki będą.
A jak wygląda zgłaszanie się osób, które są uprawnione do tego, żeby się szczepić w województwie warmińsko-mazurskim? Czy są osoby, które nie pojawiają się w punktach szczepień, pomimo tego, że są tam umówione? I czy jest jakiś system, który pozwala wykorzystać te szczepionki, które zostają osobom, które chcą się zaszczepić, a których czas jeszcze nie nadszedł, tak ze względu na kalendarz szczepień?
No, punkty szczepień stosują różne praktyki w tym zakresie, czyli mają przygotowane listy osób, które mieszkają gdzieś blisko i są w stanie dotrzeć w przeciągu pół godziny, godziny, na przykład przed zamknięciem punktu szczepień, więc no, jeżeli ktoś ma punkt szczepień swojego lekarza rodzinnego, to myślę, że warto się tam zgłosić i, i zgłosić taką możliwość, że jestem w dyspozycji i jestem w stanie dotrzeć do punktu szczepień szybko po to, żeby szczepionkę otrzymać. Nie mam informacji o tym, żeby jakiś, jakoś lawinowo ludzie się nie zgłaszali, natomiast no, na sztabach słyszymy, że um, im młodsza grupa wiekowa, tym chęć zaszczepienia się jest niestety mniejsza. Tak to w tej chwili wygląda.
Znaczy, czy w pana opinii wymaga to jakichś działań, no powiedzmy sobie szczerze, promocyjnych związanych ze szczepieniami, żeby te młodsze grupy też w jakiś sposób zaczęły się intensywnie interesować szczepieniami?
Tak, już w tej chwili nad tym pracujemy, natomiast na dzisiaj najważniejsze to właśnie odmrożenie szpitali, utworzenie punktów szczepień powszechnych. No, trudno zachęcać młodych ludzi do tego, żeby no, pędzili do punktu szczepień, jak się okaże, że tam niestety jeszcze w poniedziałek nie ma szczepionek.
Tak na zakończenie, zgadza się pan z tym, że część gospodarki w województwie warmińsko-mazurskim od poniedziałku zostanie odmrożonych, szczególnie branża beauty, czyli branża kosmetyczna, która niezwykle liczy na to, że będzie mogła wrócić do normalnej pracy.
No, trudno mi się nie zgadzać z decyzjami rządu, natomiast myślę, że to jest bardzo dobry kierunek. Myślę też, że przedsiębiorcy doskonale wiedzą, jak przestrzegać no, tych restrykcji, obostrzeń sanitarnych, no bo to też jest przecież ich kawałek chleba i, i no, zakładam, że większość podejdzie do tego ze zrozumieniem i że będzie przestrzegała zasad epidemicznych po to, żeby po prostu pracować i mieć na chleb.
Czy jeszcze jakieś kontrole będą? Będzie to tak w jakiś sposób dość restrykcyjny przestrzegane, jeśli chodzi o te zasady związane z bezpieczeństwem? Te punkty będą sprawdzane w pana opinii przez służby?
Myślę, że w tej chwili policja, sanepid mają co robić i na ulicach, i w przestrzeni publicznej. Jeżeli chodzi o maseczki, bardzo dbamy o to, żeby te restrykcje były przestrzegane. Tutaj najwięcej pouczeń, mandatów, wykroczeń jest właśnie w dużych miastach, Ełk, Olsztyn, Elbląg. I jeżeli będzie, jeżeli prawdopodobnie będzie zgłoszenie, że w jakimś salonie beauty, jak to pan redaktor określił, coś się dzieje, to pewnie taka kontrola będzie. Natomiast no cały czas naprawdę mamy co robić. Służby sanitarne pomagają też innym rejonom Polski, jeżeli chodzi o dochodzenia epidemiczne. Nie spodziewałbym się jakichś lawinowych kontroli w salonach piękności.
Bardzo panu dziękuję. Krzysztof Kuriata, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego w Warmińsko-Mazurskim Urzędzie Wojewo- Wojewódzkim, pełnomocnik wojewody do spraw szczepień, był dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję, dobrego.